Cześć, tu Paula, witam Was w kolejnym odcinku z odwiedzinami u naszych klientów. Dziś odwiedziliśmy Panią Maję i chcielibyśmy Wam pokazać to oto cudeńko kuchenne, które tutaj widzicie. Często szukając inspiracji i planując nową kuchnię, przewijamy, scrollujemy mnóstwo materiałów, mnóstwo projektów i zdjęć realizacji również na naszej stronie. Zapraszam serdecznie, znajdziecie ogromny wybór naszych zdjęć. Zastanawiamy się, jak ma wyglądać nasza kuchnia i przewijając te wszystkie projekty i zdjęcia, dobrze jak pojawi się moment, w którym się zatrzymamy, to znaczy, że wyłoniła nam się jakaś absolutna perełka wśród kuchni. Ja zdecydowanie mogę powiedzieć tak o tej kuchni. A teraz przyjrzyjmy się dokładnie i zastanówmy, co sprawiło, że akurat ta kuchnia, mam nadzieję, że również dla Was, stanowi tą, przy której koniecznie trzeba się zatrzymać, przyjrzeć się jej dokładnie i zastanowić, co tutaj takiego się wydarzyło, że jest aż tak piękna. E, otóż, kochani, pójdźmy z tematem od początku i cofnijmy się nieco w czasie, kiedy to pomieszczenie było absolutnie puste, nie było tu jeszcze żadnych mebli i nasza klientka zaczęła planować swój układ i swoją kuchnię. Wydawać by się mogło, że ponieważ jest to aneks kuchenny, zwróćcie uwagę, połączony z przepięknym i dużym salonem, to zadanie będzie proste i będziemy mieli mnóstwo możliwości na wykończenie tej kuchni. Zatem pani Maja, idąc swoją listą marzeń, chciała mieć tutaj osobną wyspę, na której będzie się znajdowała płyta indukcyjna i będzie zamontowany okap. Planując ten projekt, tą kuchnię, okazało się, że nie do końca jest to do zrobienia. Czemu? Duża przestrzeń i nagle nie możemy pozwolić sobie na taki kaprys. Otóż okazało się, że mamy za bliską odległość do, zobaczcie, pięknych schodów w tym aneksie, a zależało nam, aby ta wyspa jednak była dosyć duża. Kolejną przeszkodą było podłączenie okapu i niski sufit, także musieliśmy z tego rozwiązania zrezygnować. Poszliśmy zatem w układ, który tutaj widzicie. Pani Maja musiała się pogodzić z tym, że nie będzie wyspy wolno stojącej, natomiast powstał piękny, duży i praktyczny półwysep, przy którym możemy e, usiąść. Z tej strony jeszcze na pewno pojawią się tak zwane hokery, czyli miejsce do siedzenia na takim podwyższeniu. Ale mamy tutaj również dużo szuflad, cargo i szafek bardzo praktycznych, do których za momencik przejdziemy. Natomiast jeżeli mówimy już o detalach, które sprawiły, że ta kuchnia jest wyjątkowa, to z pewnością jest ten element, który przed chwileczką tutaj widzieliście, czyli to wykończenie na tej wyspie. Myślę, że się ze mną zgodzicie, że oglądając mnóstwo zdjęć realizacji i kuchni, takie wykończenie wyspy z takim podświetleniem i specjalnym Panelem. To jest jakaś absolutna rzadkość i zdecydowanie ozdoba tej kuchni, można powiedzieć, takie wow gadżet, który niewątpliwie zwraca na siebie uwagę. A tak naprawdę jest to prosty zabieg, który możemy zastosować, podświetlić dookoła panel, który jest wypchnięty do przodu i uzyskać taki efekt. Skoro mowa już o oświetleniu, lampa, która tutaj widzicie, wisząca i doświetlająca, dająca takie delikatne, przyjemne, lekkie, klimatyczne światło. E, świetnie się tutaj sprawdziła, bardzo oryginalna i dodała tutaj na pewno takiego pięknego efektu. E, oświetlenie dalej. Mamy pod szafkami wiszącymi z tej strony, zobaczcie, dodatkowy pasek LEDowy, który doświetla pracę i użytkowanie z blatu roboczego. Jakże ważny element w każdej kuchni, e, abyśmy widzieli, co przygotowujemy i łatwo nam się pracowało. Przejdę teraz do kolorystyki. Kolejna rzecz, która tutaj zwraca na siebie uwagę. Mamy zastosowane dwa kolory w tej kuchni i zobaczcie fronty, które są po tej stronie. Jest dokładnie płyta skalna. Są innej, w innej kolorystyce niż dół. Dodatkowo na frontach górnych mamy specjalny frez. Zobaczcie, jest to takie delikatne żłobienie, trochę klasyki, ale trochę również nowoczesności. Dzięki temu, że ten frez nie jest bardzo szeroki i bardzo głęboki, nadał tym frontom takiej lekkości i elegancji. Także nic nie stoi na przeszkodzie, aby różne fronty stosować w jednym projekcie. Zatem tu mamy frez i inny kolor, a na szafkach dolnych, tutaj w tej całej literce C, mamy już płytę gładką i w innym kolorze. Jest to dokładnie płyta o nazwie Kaszmir. Dwa kolory, dwa rodzaje frontów, a to jeszcze nie wszystko, są dwa rodzaje uchwytów. W jednej tonacji, bo złotej, e, natomiast tutaj w górnych szafkach i w tym pionie ze słupkiem z piekarnikiem mamy taki reling, natomiast po tej stronie zupełnie inny uchwyt, bardzo praktyczny. Zobaczcie, jak to działa. Chwytam za to, za tą wnękę uchwytu i otwieram nasz mebel. Zachęcam Was, aby zwrócić uwagę na taki detal, jakim jest uchwyt, ponieważ aktualnie na rynku mamy ogromny wybór, a jak widać, ten uchwyt może stanowić taką biżuterię w tej kuchni, także warto nad tym troszeczkę posiedzieć, przemyśleć i dobrać coś oryginalnego, nietypowego, co jeszcze bardziej doda uroku naszej kuchni. Skoro już jesteśmy po tej stronie i mówimy o złotych dodatkach, uchwytach, pięknie one współgrają i się komponują z, również ze złotą baterią.
ale również z okapem, który również nie odbiega tej kolorystyce. Zobaczcie, fantastyczny, nowoczesny okap w postaci takiej tuby z podświetleniem okrągłym, także dodatkowa rzecz, która sprawia ten efekt wow. Pod okapem mamy nietypową, no może nie nietypową, ale niestandardową płytę. Jest ona powiększona na co najmniej pięć palników z możliwością utworzenia jednego dużego pola do podgrzewania, na przykład brytfanny, co jest bardzo praktyczną sprawą przy przygotowywaniu posiłku, zwłaszcza dla większej ilości osób. Kolejnym detalem pięknym, nowoczesnym w tej kuchni są te malutkie, drobniutkie kafeleczki, taka mozaika, heksagony w jednolitej, stonowanej kolorystyce. Często zastanawiamy się właśnie, co tutaj wybrać na ścianę. Może być to panel szklany, mogą być kafle, może być płyta meblowa, także możliwości jest wiele. Natomiast w kontekście całej zabudowy musimy przemyśleć i się zastanowić, czy ta powierzchnia ma kontrastować z blatem, z pozostałymi frontami, czy wręcz wtopić się w całość. Tutaj od początku mieliśmy za zadanie i zależało nam, aby ten projekt był em, ciepły, jednobarwny i taki mocno elegancki i delikatny. Dlatego myślę, że decyzja na jasne kafeleczki po tej stronie była świetnym wyborem. Ciekawa jestem, jak podoba Wam się ta kuchnia. Dodam jeszcze tylko, że została ona zaprojektowana przez naszego projektanta, pana Łukasza. Także jeżeli chcielibyście stworzyć podobne cacko w swoim domu, zapraszam do umawiania się konkretnie z panem Łukaszem bądź innym naszym projektantem, który z pewnością świetnie Wam doradzi i przyjrzy się każdemu detalowi w Waszym domu. Jeśli o detalach mowa, to spójrzcie jeszcze na gniazdo zabudowane w blacie. Dodatkowy, taki można powiedzieć, bajer w tej kuchni, ale również praktyczna sprawa. Przy doraźnym podłączeniu jakiegoś sprzętu zdecydowanie to gniazdko nam się tutaj przyda. Natomiast, natomiast po tej stronie mamy już, e, zobaczcie, klasyczne gniazdo wkomponowane w tą ścianę z kafelkami, z mozaiką. Na koniec zaproszę Was do odwiedzenia naszej strony w w w kropka izi kuchnie kropka p l, na której znajdziecie bezpłatny do pobrania katalog naszych realizacji, w którym znajdują się zdjęcia naszych kuchni, projekty, dużo e, inspirującej wiedzy pod kątem projektowania, wyposażenia, wybrania sprzętu A G D i wiele, wiele innych. Akurat trzymam w ręku jeden z naszych poprzednich numerów, natomiast aktualnie zapraszam Was po pobranie świątecznego wydania ze specjalnym świątecznym wystrojem i ozdobami, które można wykonać ręcznie z miękkiego filcu, a także wiele, wiele innych. No i bądźcie z nami koniecznie za tydzień. Oglądajcie nasze kolejne kuchnie i czerpcie od nas inspiracje. Zapraszam Was serdecznie. Do zobaczenia.